Witam Was serdecznie. Jesteśmy dzisiaj w Węgrowie, na wschodzie województwa mazowieckiego. I dzisiaj pokażę Wam w tym dwuczęściowym odcinku dwa cmentarze, które znajdują się w Węgrowie. Są one bardzo stare. Historia obu z nich sięga przynajmniej wieku siedemnastego. Jeden z nich jest zachowany w lepszym stanie, drugi w gorszym. Tak więc zapraszam do oglądania, bo, bo to, co dzisiaj chcę Wam pokazać, ma naprawdę bardzo długą historię. Pierwszy cmentarz znajduje się w takiej bardzo przemysłowej części Węgrowa, przy ulicy Berka Joselewicza. Jest to cmentarz żydowski, a przynajmniej to, co z niego zostało. Znajdziemy przy wejściu tablicę, która opisuje historię tego cmentarza. Widzimy, powstał on w wieku siedemnastym, a więc bardzo dawno temu. Powierzchnia, którą dzisiaj zajmuje, jest dużo mniejsza niż ta, która była oryginalnie. Widzimy, że do roku tysiąc siedemset osiemdziesiątego, kiedy powstał cmentarz na warszawskim Bródnie, to także Żydzi ze stolicy korzystali z tego cmentarza. Widzimy, ma on formę takiego lapidarium. Na planie okręgu rozłożone są macewy. Na środku znajduje się zaś pomnik i od niego zaczniemy. W czasie drugiej wojny światowej Niemcy na terenie cmentarza dokonywali egzekucji, a w okolicy miał się znajdować także obóz nazywany Małą Treblinką, gdzie palono zwłoki węgrowskich Żydów. Widzimy, jest tutaj napis nie zabijaj. Już na środku pomnik stylizowany na tablicę z dziesięciorgiem przykazań. Mamy napis pamięci Żydów węgrowskich zamordowanych przez hitlerowców w latach tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Ciekawie widać, tylko że z tego co wiem po hebrajsku czyta się od prawej do lewej, to również daty są odwrócone po prawej stronie. Mamy tutaj także rozbity znicz, no i dookoła te macewy, do których teraz przejdę. Tu widzimy pod pnączem zarośnięte macewy. W lato pewnie są kompletnie niewidoczne. Tutaj idąc dalej, za tym pnączem też udało mi się dostrzec ciekawą macewę. Jest ona tutaj. I jak widzimy, płaskorzeźba na niej jest bardzo bogata. Jest tutaj chyba jakaś roślina i kilka liter na dole widzę. Ciekawe, jak to wyglądało w całości. Co rzuca się w oczy, to wszystkie one są zrobione z kamieni. Brakuje macew, które miałyby formę takich, takich standardowych, prostokątnych tablic.
z, z, ze zwieńczeniami na górze. Być może one zostały użyte do czegoś z racji na swój kształt, do utwardzania chodników czy, czy temu podobnych rzeczy, co jest dość częste w takich przypadkach i może nie udało się ich po prostu odnaleźć. A macewy, które tu są, to są macewy z kamieni, bo mają taki kształt, że do niczego innego się nie przydały i po prostu zostały na terenie cmentarza. Najstarsza macewa pochodzi z roku tysiąc siedemset osiemdziesiątego dziewiątego. Niestety nie mam pojęcia, która to jest. Na większości widzimy, że napisy są jeszcze bardzo dobrze widoczne nawet z daleka. Szkoda, że nie potrafię przeczytać, co jest na nich napisane, ale na pewno dużo informacji można z nich wyciągnąć. Na niektórych mamy poukładane takie kamyczki. I tutaj przy wejściu znajdują się takie górne fragmenty macew z płaskorzeźbami. Na obu z nich mamy świecznik. Tu i tam. Jest też jakiś wieniec. Podejrzewam, że dolna, dolne części tych macew, jako że miały ładny, prostokątny kształt, zostały użyte w jakichś pracach gospodarczych i nie udało się ich odzyskać. W trakcie wojny, jak i po wojnie cmentarz ulegał dewastacji. Na jego teren w czasach P R L u został zbudowany Państwowy Ośrodek Maszynowy i Zespół Szkół Zawodowych. Dlatego dzisiaj lapidarium zajmuje tak niewielki teren, gdyż reszta cmentarza jest zabudowana. Tutaj możemy zobaczyć bardzo ciekawą rzecz. Podejrzewam, że jest to górna część macewy. O tak, w takiej osi i tu na dole była reszta. Została ona przerobiona na koło szlifierskie. Po to jest ta dziura w środku i ktoś ją przerobił pewnie w taki sposób. To także częsty los, który spotykał macewy z cmentarzy żydowskich. Jest ich tutaj naprawdę bardzo dużo. Podobno około czterysta aż. No i tak jak mówię, wszystkie w zasadzie mają formę takich kamieni. Pomnik, jak i to lapidarium pochodzi z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego. Zostało ono zbudowane na czterdziestą rocznicę eksterminacji węgrowskich Żydów i podobno zostało ono zbudowane w skrajnej części cmentarza, a więc cmentarz zaczynał się tu od, od dzisiejszej ulicy Berka Joselewicza i ciągnął w tamtą stronę i podobno był naprawdę pokaźnych rozmiarów. Sam fakt, że miał czterysta lat, mógł się znacznie przyczynić do jego stopniowego powiększania, tak podejrzewam. Dziś została tylko taka mała część. Kolejny ciekawy nagrobek jest tutaj. To będzie prawdopodobnie pień drzewa. I ci z was, którzy już dłużej śledzą mój kanał, to wiedzą, że pewnie oznacza to, iż spoczywa tutaj osoba, która zmarła w tragicznych okolicznościach i młodym wieku. To znaczy spoczywała, kiedy nagrobek ten stał na swoim miejscu. Na samym cmentarzu znajdował się jeszcze ochel, czyli taki jakby prosty domek z dachem nad grobem miejscowego rabina. No, oczywiście nie zachował się on do naszych czasów.
No i w pierwszej części naszej podróży po Węgrowie to wszystko. Jak widzimy, z tego cmentarza nie zachowało się zbyt wiele, chociaż liczba tych nagrobków, która tu jest, jest dosyć imponująca. Zapraszam na następny odcinek, w którym druga część naszej podróży po Węgrowie i drugi, również bardzo stary i bardzo ciekawy cmentarz.